Otóż, sprawdzając, ile tych łodzi jest w Polsce, wysłałem maila do Reja24, jest to system rejestrujący łodzie w Polsce i w odpowiedzi otrzymałem, że na dzień 9 sierpnia w Polsce było zarejestrowane 53 122 jednostek motorowych i 18 331 jednostek żaglowych. Mamy 36,5 miliona ludzi, czyli co 500 osoba w Polsce ma łódkę. Dobrze, niedobrze, zaraz zobaczycie, jak to prezentuje się w sąsiednich Niemczech, które mają taką samą pogodę. Otóż, co my tutaj mamy? Zobaczcie, że w takich Niemczech, gdzie jest około 84 milionów ludzi, mamy tych łodzi aż prawie 500 tysięcy. Czyli co 200 osoba, powiedzmy, nawet mniej, co 170 któraś będzie miała już łódkę. W szoku byłem, gdy zobaczyłem taki kraj jak Finlandia, gdzie jest 5,5 miliona ludzi i tam jest 1 150 000 parę tysięcy łodzi zarejestrowanych. Czyli co piąta osoba teoretycznie w Finlandii ma łódź. Kanada, szok. 38 milionów ludzi, a łódek jest tam 8 milionów 600 parę tysięcy. Po prostu co łatwo to obliczyć, co piąta, nawet nie, co 4,5 osoby ma tam łódkę. Stany Zjednoczone 325 milionów ludzi i ponad 15 milionów, prawie 16 milionów łodzi. Te wszystkie dane mam tutaj potwierdzone. To jest taki instytut ICOMIA się nazywa i to oni mają takie badania, prowadzą takie badania. Ilość łodzi w Polsce, tak jak na poprzednim slajdzie widzieliście, uzyskałem bezpośrednio od Reja24. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie kanał, będzie więcej takich ciekawostek. Do usłyszenia.